Byłem zwykłym szarym człowiekiem, wrzuconym jak śmieci za barierę. Nie miałem nic oprócz kilku przyjaciół. Od złodziei aż po nekromantów. Chcieliście mnie zabić, choć dałem każdemu wolność. Robiłem dla was wszystko, czas w świątyni leciał wolno. Pomógł mi Xardas. Jestem mu na wieki wdzięczny. On wierzy we mnie ciągle w porównaniu do reszty. Nie zapomnij o mnie, choćbym miał dziś zginąć. Nie zapomnij o mnie, gdy otworzysz wino. Nie zapomnij o mnie, kiedy spojrzysz na niebo. Bo razem byliśmy uwięzieni pod barierą. Ramię w ramię jak Spartanie. Odbiliśmy Gomezowi wolną kopalnię. Razem z Diego zabiliśmy trola. Na zawsze w moim sercu więzienna kolonia. Nie zapomnij o mnie, gdy zobaczysz znak na niebie.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij o mnie, gdy poczujesz pustą głębię.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij o mnie, gdy świat straci swoje kolory.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij o mnie, gdy nadejdzie na mnie czas. Bo każdy z was jest dla mnie jak rodzony brat.
Drogi przyjacielu, piszę ten list w moment, gdy nadejdzie twój dzień, nigdy cię nie zapomnę. To ja wysłałem cię na wojnę. Reprezentowałeś Innosa godnie. Teraz siedzisz pewnie z nim przy jednym stole i odpoczywasz po tym chorym maratonie. Niechaj światło Innosa na zawsze ci świeci. Po nim umrzemy, będziesz zawsze w naszej pamięci.
Nie zapomnij o mnie, gdy zobaczysz znak na niebie.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij o mnie, gdy poczujesz pustą głębię.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij o mnie, gdy świat straci swoje kolory.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę.
Nie zapomnij o mnie, gdy nadejdzie na mnie czas, bo każdy z was jest dla mnie jak rodzony brat.